Cześć wszystkim, mam OPPO Find X2 i pokażę, jak zezwolić na nieznane źródła na tym urządzeniu. Zacznijmy od otwarcia ustawień, a następnie musimy przewinąć w dół, aby znaleźć hasło i bezpieczeństwo. Teraz dotknijmy bezpieczeństwa systemu, a tutaj wejdźmy w źródła instalacji. Jak widać, to jest lista aplikacji, które mają zezwolenie lub nie mają zezwolenia na instalację niektórych treści. Oczywiście możemy to zmienić. Wystarczy dotknąć przełącznika obok konkretnej aplikacji. Twoje urządzenie zapyta cię, czy chcesz to zrobić, ponieważ robisz to na własne ryzyko. Niektóre aplikacje nie są weryfikowane przez dewelopera, więc możesz ryzykować swoje dane i bezpieczeństwo urządzenia, więc pamiętaj o tym i wybieraj aplikacje mądrze. Więc dotknijmy zezwól, a jak widać w moim przypadku Chrome ma zezwolenie na instalację czegoś. Możesz usunąć uprawnienia prywatności, dotykając przełącznika ponownie. Dobrze, to wszystko. Dziękuję oglądanie. Mam nadzieję, że ten film był pomocny, a jeśli tak, to proszę naciśnij przycisk subskrybuj i zostaw kciuk w górę.